Powiatu Ełckiego stanowiącego załącznik do uchwały nr dziewięć pięć zero dwa Rady Powiatu w Ełku z dnia dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące trzeciego w sprawie ustalenia Statutu Powiatu Ełckiego.
Kolejna sesja Rady Powiatu Ełckiego to oprócz zaplanowanych wcześniej punktów kolejne podwyżki. Po podniesieniu wynagrodzenia w sierpniu dla starosty na ostatniej sesji przyszła kolej na radnych. W ostatniej chwili starosta wprowadził na sesję punkt dotyczący zmiany wysokości diet.
Diety są rekompensatą za utracone dochody radnego, który sprawuje swój mandat, ponieważ pracodawca jest obowiązany oddelegowywać radnego do prac w Radzie Powiatu i zwykle to co najmniej trzy dni w miesiącu wyrwane pracodawcy praktycznie, a w związku z tym z wynagrodzenia radnego również.
Starosta zaznaczył, że diety nie były zmieniane od dwutysięcznego roku. Poza tym radni dojeżdżający z terenów wiejskich muszą mieć rekompensatę za dojazd do Ełku kilka razy w miesiącu. Termin wprowadzenia podwyżki nie był przypadkowy, bo teraz akurat trwają prace nad przyszłorocznym budżetem. Trzeba w nim uwzględnić większe wydatki, chociaż w tym budżecie obejdzie się bez przesunięć na ten cel.
Chcę podkreślić również, że sumy, jakie są wydatkowane, są zaplanowane, nie rodzą żadnych dodatkowych skutków finansowych. W związku z tym na tyle można było sobie pozwolić, bo większych środków nie posiadamy.
W kuluarach mówiło się, że przed sesją radni z koalicji P O i PiS uzgodnili wspólne głosowanie za podwyżkami. Oficjalnie jednak nikt tego nie potwierdza.
Była to propozycja właśnie pana starosty, niekonsultowana z klubami i każdy z radnych mógł podjąć decyzję samodzielnie, bez żadnej dyscypliny klubowej.
Głosowanie też pokazało, że nie trzymano się ustaleń klubowych. Za podwyżkami było dziewięciu radnych, sześciu było przeciw, zaś czterech wstrzymało się. Gdyby osoby wstrzymujące się zagłosowały przeciw, podwyżek nie byłoby. Jednak dostaną je i to wszyscy, nawet ci, którzy byli im przeciwni.
Podwyżkę prawdopodobnie dostanę, tak jak i wszyscy radni, bo to jest obligatoryjnie dla wszystkich. Natomiast to, co powiedziałem, ja uważałem, że można spokojnie jeszcze funkcjonować przy takich dietach.
Podwyżka miesięcznej diety radnych w zależności od jego funkcji w Radzie będzie wynosiła od stu pięćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu złotych. Większość radnych jest zdania, że zmiana wysokości diet jest słuszna.
Uważam, że naprawdę poświęcamy bardzo dużo czasu. Ja na przykład jestem w czterech komisjach. Oprócz tych komisji jest wiele innych zajęć dodatkowych, a akurat diety w, w naszym powiecie nie są tymi dietami najwyższymi na tle województwa, czy nawet w porównaniu do niektórych gmin w naszym powiecie.
Według nowych stawek przewodniczący Rady otrzyma prawie tysiąc siedemset złotych brutto. Jego zastępcy oraz przewodniczący komisji po tysiąc sto trzydzieści złotych. Dieta wiceprzewodniczącego komisji będzie wynosić tysiąc dwadzieścia złotych, pozostałych radnych ponad dziewięćset złotych.